Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj całkiem blisko domu, właściwie w koło komina, jak to się mówi. Grzech było nie wyjechać. Wspaniała pogoda, mróz minus dziesięć stopni Celsjusza, tak, tak. Zimno robi się na samą myśl, ale słuchajcie, tylko w takich warunkach zima może być piękna. Słońce, szron na drzewach, więc chwytam za aparat, zabieram sprzęt i jadę porobić troszeczkę zdjęć. Spójrzcie, jak tutaj za oknem pięknie. No i tak wam powiem szczerze, że mijam kolejne miejsca, nie wiem gdzie się zatrzymać. Mam jedno takie swoje upatrzone, ulubione, jeszcze trochę kilometrów do niego jest i aż korci, żeby zatrzymywać się w tych miejscach, które do tej pory mijałem, przez które przejeżdżałem. Ale nic, jeszcze podjedziemy. Zobaczymy. Te oszronione drzewa to jest magia. Raz, dwa razy do roku zdarza się coś takiego spotkać, no i grzech tego nie wykorzystać. Na taką pogodę, słuchajcie, czekałem całą zimę. Jest już środek lutego i po raz pierwszy w takich warunkach można wyjąć aparat. Nie jest to jakaś daleka Norwegia, nie jest to daleka północ, to nasza polska zima też potrafi być piękna. No i grzech było nie wykorzystać takich warunków. Nic, bierzemy się za robienie zdjęć, za filmowanie tych wspaniałych krajobrazów. Wyciągam zaraz aparat i działamy. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Słychać ptaki, słychać dzięcioły, ale nie te, niestety też piły łańcuchowe, które gdzieś tutaj pewnie jakąś wycinkę poczyniają. Ale nic, bierzemy aparat, idziemy na krótki zimowy spacer przy minus dziesięciu stopniach. Świeci słońce, więc tej minusowej temperatury nie czuć. Pięknie, słuchajcie, to jest pięknie, po prostu aż słów brakuje. Przyroda potrafi stworzyć takie warunki, że człowiek potrafi za nie mówić. Mam tutaj dwa aparaty, jeden z teleobiektywem, gdyby pojawiły się w tych mroźnych warunkach jakieś ptaki, jakieś zwierzęta. No i drugi do filmowania krajobrazów, nieco szerszy obiektyw. Zaczynamy.
Małą kamerkę postawię, żebyście mogli podglądać, co robię. Drona jeszcze zostawię. Może go podniosę na końcu, jak czasu starczy. Furę zamykamy i działamy. Słychać żurawie. Ten klangor niesie się tutaj gdzieś po polach, ale pewnie są daleko, ale zrobimy jakieś zdjęcia makro. Zrobimy ten szron na gałęziach, śnieg spadający z drzew. Będzie bajka, słuchajcie. Nie jest to jakiś mega statyw, ale ze względu na to, że chcę trochę pospacerować, nie chciałem brać ciężkiego. Typowo turystyczny. Muszę założyć kaptur, bo ten szron z tych drzew spada na dół i wpada za kołnierz, a to nie jest przyjemne. Ale słuchajcie, bajkowe po prostu. Ten obraz jest bajkowy tutaj. Co ten szron i mróz zrobił dzisiaj, to jest coś nieprawdopodobnego. W tym mrozie jest taka lekka mgiełka. Nie widać tych przelatujących ptaków, ale dobra. Dzieje się, dzieje. Słuchajcie, filmuje się jedno. Ptaki latają, podrywają się gdzieś do lotu. Zanim człowiek zdąży złapać drugi aparat, to już jest po ptakach. Mam nadzieję, że te filmy i te zdjęcia oddadzą piękno tej podgnieźnieńskiej krainy, która tutaj dzisiaj nam się stworzyła pod wpływem ujemnych temperatur. Dobrze, to zejdźmy nad jezioro. Zobaczymy, jak tam wygląda. Mamy aparaty. Jeszcze jedna ręka by się przydała. Idziemy. Jeszcze nasz dźwięk się nagrywa. Tutaj.
Dzisiaj trzeba tu uważać, bo troszeczkę gałęzi pościnanych, ale tu fajnie. Jeszcze kolor żółtych liści z tą bielą szronu. Super to wygląda. Czyli się tutaj zatrzymujemy na chwilę. Zejdę teraz niżej, myślę, że przy samym brzegu jeziora lód będzie na tyle mocny, że będę mógł sobie ustawić aparat. Oh. Zobaczmy, co tutaj mamy za ujęcie. Te zimowe widoki fantastyczne. Słychać tutaj jakieś ptaki, żurawie, kaczki, kruki, ale ich nie widać. Niesie się ten dźwięk w tej ciszy, ale nic. Poczekajmy. Może jeszcze coś uda nam się tutaj ustrzelić obiektywem. Widzę, że jakieś ślady na jeziorze są. Ciekawe, kto tutaj sobie truptał. Lód jest chyba już na tyle gruby, że niewielka zwierzyna może sobie po lodzie chodzić. Nie wygląda mi to na ślady ptaków, raczej jakiegoś drapieżnika. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Najpierw na szeroko tutaj tą kamerką jeszcze, o. Zobaczcie. Ślady jakiegoś ptaka, obok jakiegoś, nie wiem, czy to psa, lisa. W każdym bądź razie my ich dzisiaj nie zobaczymy, bo to pewnie było rano, kiedy tutaj było pusto. A co? Robimy kolejne zdjęcia. Tutaj te gałęzie tworzą taką fajną sieć.
Jeszcze zrobię kilka zdjęć, bo jeśli macie ochotę, to możecie śledzić mój profil także na Instagramie. Tam też od czasu do czasu z tych moich wypraw zamieszczam fotografie. O, to będzie super ujęcie. Zdjąłem na chwilę kaptur i już mi ten szron na szyję leci. Trzeba zrobić jakieś zdjęcia z takiej perspektywy żabiej. Chodźcie. Jest fantastycznie, po prostu jest fantastycznie. Widoki wspaniałe. Szron na drzewach cały czas jest, chociaż spada na głowę. A co gorsze za kołnierz, wtedy nie jest zbyt przyjemnie. Krótka przerwa, słuchajcie. Łyk gorącej herbaty i idziemy dalej na spacerek zimowy. Uwielbiam dalekie podróże, jak widzicie na moim kanale sporo tych filmów podróżniczych, także do innych krajów. Nie tylko Tatry, nie tylko Karkonosze, ale także często wyjeżdżam. No ale tak na co dzień też można sobie zafundować fajne spacery. Są takie miejsca, gdzie jeszcze nie wszędzie człowiek postawił swoje wymarzone M cztery. Nie wszędzie gdzieś mamy te ślady cywilizacji i to jest fajne, bo samo poczucie w takim anturażu, w takiej scenerii jest wspaniałe, jest fantastyczne. Można tutaj naprawdę fajnie spędzić czas. Dobra, kończę gadać. Otwieram z auto, wyciągam gorącą herbatę i za chwilę lecimy dalej. Na chwilę odłożę aparaty. Jeszcze bardzo gorąca. Tutaj gdzieś wjadę w te brzozy. Fajnie wyglądają.
Zabieram Was i idziemy. Teraz Wam pokażę, jaka to jest fajna ścieżka do spacerów. Odwrócę kamerę. Spójrzcie, idziemy tędy. Jak będziecie gdzieś w okolicach Gniezna, to polecam Lednicki Park Krajobrazowy. Widoki tu są fantastyczne, dużo jezior, fajne ścieżki spacerowe dookoła. I można się super zrelaksować. Bo w samym Gnieźnie, gdybyście chcieli zwiedzać, to dzień, góra dwa i praktycznie macie wszystko zaliczone. Ale to, co jest dookoła tego miasta, to są perełki, takie jak tutaj. Są takie mokre rozlewiska latem. Teraz to wszystko skute lodem. Dobrze, mamy to, idziemy w kolejne miejsce. Powiem wam, że tego mrozu w ogóle nie czuć, jak tak fajnie świeci słońce. Pewnie poczuję za jakiś czas. Dobra, aparat, herbatka, statyw, aparat. I kolejne miejsce. To drzewo jest super, zobaczcie. Taka fantastyczna korona drzewa. Tutaj na tych drzewach często pojawiają się dzięcioły. No ale dzisiaj ten mróz wszystkich skutecznie odstraszył. Nie ma nikogo. O, tu jakieś ślady zwierzyny. Gdzieś tam sobie podreptała do lasu. Tu skręcę, bo tutaj można zejść i tam jest drugie jeziorko. Ostatnio tutaj pod nosem prawie mi zające chodziły. Oczywiście wtedy nie miałem pod ręką żadnego sprzętu, żeby je nagrać.
Dokładnie tutaj były te zające. Ale fajnie to widać. Kamera w sumie ma najszerszy kąt, więc zobaczcie. To jest to małe jeziorko w zimowej aurze. No jest, jest sarna gdzieś tam daleko dosyć, ale myślę, że jak podejdę, to ją spłoszę. Ale poczekam chwilę, wezmę ten drugi aparat. Poczekajcie tu chwilę. Zostawię was. Pilnujcie aparatu. Sarna oczywiście czmychnęła, ale moi drodzy, tam jest fantastycznie, także idziemy tam. Tutaj dojdziemy do takiego małego kanału, rzeczki, który pewnie co prawda jest zamarznięty, ale nie będę ryzykował i przez niego przechodził. Tutaj na pewno chodzą sobie sarny i jelenie, bo jest mnóstwo takich śladów. No to dojdźmy tam. Tutaj było takie torfowisko, ono było bagniste bardzo, ale mróz trochę to ściągnął. Jest ok. No i tu jest mnóstwo śladów kopytnych. I jak to wygląda w rzeczywistości? Słuchajcie, zobaczcie. Tam już jest jeziorko, a tutaj takie bagniste rozlewiska na co dzień. I tak to wygląda, kiedy to jest skute lodem. Okej. I uwierzycie, że ja już tak z tym aparatem od siódmego roku życia biegam w każde miejsce, gdzie idę, gdzie jadę. Biegam z aparatem. Zaczynało się od jakichś kwiatków w ogrodzie botanicznym we Wrocławiu. Potem były zwierzęta w ogrodzie zoologicznym. I taka przyjemność i taka pasja pozostała na całe życie. Ale jest fantastyczna, słuchajcie, zachęcam was, robienie zdjęć pozwala świadomie zwiedzać. I wtedy sprawdza się to powiedzenie, że podróże kształcą, bo jedziesz, robisz zdjęcia, filmujesz, wracasz. Czasem nawet przez przypadek coś sfilmuję. Szukam tego w internecie, w goglach, czytasz opis i okazuje się, że mogłeś przeoczyć naprawdę ciekawą rzecz.
Bo podróżując na własną rękę, to bardzo lubię, nie jesteś w stanie zwiedzić wszystkich zakamarków miast, wszystkich zabytków. No i taka rejestracja aparatem tego, co cię zachwyca, się przydaje, potem widzisz to, co masz. I robienie zdjęć, słuchajcie, uczy jeszcze jednego, że czasami droga jest fajniejsza od celu, bo celem było zrobienie fajnego filmu, fajnych zdjęć, no ale ta droga, która do tego zmierza, jest fantastyczna. Niesamowite doznania, niesamowite przez przeżycia. Jeśli ktoś lubi przebywać na łonie przyrody, to jest coś nie do opisania. No i to by było na tyle w tym miejscu. Wracamy w kierunku samochodu. Jak się uda, to jeszcze drona podniosę. Czasu wystarczy, bo się zasiedziałem tutaj. Ale można by było tutaj jeszcze parę ładnych godzin posiedzieć do zachodu słońca. I to się nazywa trening. osiem tysięcy kroków, a więc i pożyteczny spacer, słuchajcie, przy okazji coś dla kondycji. Zostanie z tego pamiątkę w postaci zdjęć tego filmu. Dobra, powoli będę kończył, jeszcze tylko drona chciałbym podnieść, bo okolica jest fantastyczna. Sprawdzę w aplikacji, czy tutaj nie ma żadnych obostrzeń i zakazów, zaloguję się i lecimy.
With the feeling fast, would you find our way home? If it all starts to crumble, we'll search the pieces.
Wiecie, to jest najzabawniejsze, że <laughs> to jezioro wygląda w tej chwili tak jak pole śniegu.
It's not for me to decide if I should be the one by your side. And hope we know when
No i to by było na dzisiaj tyle, słuchajcie, bo ile jeszcze troszeczkę baterii w dronie jest, to skończyła się już prawie w telefonie. A więc kończymy na dzisiaj filmowanie. Mam nadzieję, że ta przygoda, zimowa przygoda z ekstremalnym mrozem, ale w ciepłym słońcu Wam się spodobała. Jestem ciekawy Waszych opinii, co myślicie o tej formie yy, filmów. Jeśli ten vlog Wam się spodobał, napiszcie to koniecznie w komentarzu. Być może warto takich filmów robić więcej, kto wie, jeśli Wam się podobają.
are we just another project for both fixer-uppers,
Myślałem, że nie wyjadę, słuchajcie.
just waiting?
Bałem się tylko, czy się wyskrobię z tej skarpy tutaj. Wszystko się udało, jadę do domu. Jestem ciekawy Waszej opinii
Search the pieces.
na temat takiego vloga. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co Wam się podobało. Jeśli Wam się coś nie podobało, też znajcie, dajcie znać w komentarzach, uwzględnię to w kolejnych filmach i vlogach. A dzisiaj co? Będziemy powoli kończyć i się żegnać. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze kanału, zrób to koniecznie. Bardzo Cię proszę też o polubienie filmu. Podobno ma to znaczenie przy promocji kanałów. Chętniej takie kanały algorytm YouTube'a promuje, więc będę wdzięczny za pomoc. A dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymaj się, cześć, a ja skupiam się już na drodze, bo za chwilę wyjadę na główną i zmykam do domu. Hej!
Hope we know when it's better to say goodbye. You ever wonder? You ever wonder?